Siema! Co? Co jest? Jeszcze raz. Sie... Sie... O! Siema, co tam? Ogólnie każdy pytał, na czym montuję, na jak wygląda mój pokój, a ja nie mam kontentu. W sumie, w sumie, w sumie nikt się nie pytał, ale i tak pokażę. Bo nie mam kontentu. Chwila się napiję tylko. Kurwa, zaraz żygnę, czekaj chwilę. Dobra, już mi lepiej. No. To ja idę pokazać wam mój pokój. Czy jak to się... O. Ha... Halo, słychać mnie? Czekaj, jak tu się kamerę trzeba wyłączyć? O. No, w końcu jestem u siebie na chacie. Zawsze mnie te drzwi denerwowały. Trzeba je wyjebać. No. No, siema, siema, to jak mówiłem. Tutaj <laughs> opiszę swój pokój. To tak, to ja zacznę od swojego bolida. Tutaj jest, proszę zobaczyć. O kur... Wszystko dobrze? Kurwa, chyba się zepsuło. Ty, co jest z obrazem? Kamera mi się popsuła. Dobra, sorry, powstały jakieś zakłócenia, to tak. Tutaj jest Demo osiem z dwa tysiące dwudziestego roku. Fajny downhill. Ogólnie dużo na nim już na kazurze byłem. No to tyle z, z mojego bolida. No i co? O, tutaj jest. To ja pokażę. Zegar dla teściowej zajebałem. Tylko że on nie ma wskazówek, to ja go wyrzucę. Albo wstawię go na miejsce. No. Coś ta szafka krzywo stoi, chwila. <laughs> Demo osiem, nie! <laughs> No, co się dzieje? No. No. Dobra, walić tą szafkę.
Co tutaj? To ja może wezmę GoPro do ręki. No to tak. Tutaj... O. Za- Nie chcę pokazywać dużo jeszcze mojego stanowiska gamingowego, to ja zacznę od... Tutaj mam ogrzewanie w bloku, jak widać. Tutaj jest takie... Trzeba tylko tu tak wo... O. To chwila, żeby nie pokazać stanowiska, to tu jeszcze mam swój kącik. No to co? Tu szpadel, to z roboty zajebałem. O, tu szafa, nie wiedziałem, że szafę przy już przynieśli. To ja idę ją na miejsce odłożę. No już jestem. No to co? Tutaj mam jeszcze wannę. I jak się myję, to lubię sobie zawsze do Mareczka zadzwonić. To z nim gadam. Tylko ostatnio kabel odgryzłem, to tak trochę średnio działa. No i teraz to najważniejsze moje stanowisko gamingowe. Chwila, muszę szafę przesunąć. No i co, biedaki? Ja mam dwa monitory. Na tym montuję, a czy na tym oglądam coś na YouTube, na tym montuję. Biurko też, cynk. Diablo Church, ale to... Co jest? Oddawaj mi biurko, cwelu. No. No nie, D M osiem! Gdzie ja jestem? O, tu. O. No, to na tyle z mo... To na tyle z mojego gaming room. Co się dzieje? No. No to tu jest Zbychu. Przywitaj się, Zbychu.
Well, Gordon Freeman, and about time too.
Tak. No. My z Zbychem... <laughs> Nie umiem trzymać rewolwera. Sorry, Zbychu! Weź się nie obrażaj.
No, to... To no... Ale się wysrałem, o Jezu. Ty, co to za zakolak? Ty, zakolak! Chcesz w kulku w łeb? Powiedziałem, czy chcesz kulką w łeb. I patrzcie, w ogóle na chińskim bazarku jaką fajną grę kupiłem. A czy fajny pistolet. I zapomniałem powiedzieć, ostatnio pieska kupiłem. Chodź, Arnold, do tatusia. Chodź. No chodź. No chodź, Arnold. Ty, gryzie. Nie gryź, Arnold. Ty, ej. Nie gryź mnie. Niegrzeczny Arnold. No, to ogólnie myślę, że odcinek wam się podobał. Yy. No, trzymajcie się i siema. Yy, gdzie ja jestem?